W Polsce, jak w każdym innym kraju Unii Europejskiej, poziomy recyklingu, czy to w szkle, czy w każdej innej grupie odpadów opakowaniowych rosną. Nasza historia zaczęła się w 2002 roku, kiedy te poziomy były w okolicach kilkunastu procent, natomiast w tym roku dla szkła musimy zrealizować poziom 70%. To z jednej strony jest dużo, z drugiej strony można powiedzieć, że niedużo, bo ciągle 30% szkła nie będzie wykorzystane przemysłowo. Przedsiębiorcy w Polsce wprowadzili w 2023 roku, bo danych za 2024 jeszcze nie mamy, że wprowadzili nieco ponad 1 300 000 ton opakowań ze szkła. Natomiast jeśli popatrzymy na dane z samorządów, czyli to są dane, które są publikowane przez GUS, to z tych danych wynika, że poddano nie tyle recyklingowi, tylko że zebrano z rynku niecałe 700 tysięcy ton stłuczki szklanej. A musimy wiedzieć, że zbiórka nie równa się recykling z tego względu, że szkło zebrane jest zanieczyszczone i powinniśmy odjąć około 20%, czyli realnie poddaliśmy recyklingowi około 600 tysięcy ton, a 600 tysięcy ton w stosunku do 1 300 000 to jest niecałe 50%. W tym roku sądzimy, że powtórzy się sytuacja z 2023 roku, czyli mniej więcej też tyle zbierzemy i tyle poddamy recyklingowi. Jakie będzie wprowadzenie, czy ono będzie większe, czy mniejsze, tego nie wiemy. Natomiast realnie w Polsce realizujemy poziom recyklingu w okolicach 50%, czyli do tych 70% no daleko. Ciągle w Polsce źle segregujemy odpady opakowaniowe w naszych gospodarstwach domowych. I to nie jest kwestia tylko szkła, ale tak samo ogromnej ilości tworzyw sztucznych, makulatury znajdujemy w tej frakcji zmieszanej, w której nie powinno być surowców wtórnych, a statystyki pokazują, że w tej frakcji zmieszanej, resztkowej, około 50% to są odpady surowcowe, opakowaniowe między innymi, czyli to jest ogrom surowców, które tracimy. Po pierwsze, każda tona stłuczki wykorzystana to jest mniej piasku, mniej sody, mniej innych substancji, związków chemicznych, które musimy wykorzystać, także jest to oszczędność, jest to ochrona środowiska. Natomiast też topienie stłuczki w wannach szklarskich emituje dużo mniej dwutlenku węgla, z tego względu, że jest potrzebna niższa temperatura, jest potrzebna mniejsza ilość gazu, żeby taką stłuczkę przetopić. Natomiast w przypadku przetapiania piasku potrzeba więcej energii. Także znów oszczędność i od strony finansowej dla huty szkła, ale też oszczędność od strony środowiskowej, bo jest mniejsza emisja dwutlenku węgla do atmosfery. Także powinniśmy dążyć do tego, żeby zastępować maksymalnie duże ilości stłuczki w szkle opakowaniowym.